Dzień dobry, panie Kazimierzu.
No, dobry.
Ale ładne te ziemniaki, takie widzę gładziutkie.
Ładne są ziemniaki.
Ani nie mają zarazy, ani nic.
Nie, to czysta ziemniak, ale czyściutkie, bielutkie, takie, że wiesz, co?
A smaczne są? Dobre?
No bardzo dobre te ziemniaki. Podkopuję tutaj, żeby kopaczką wjechać. Tam nie mam tutaj dużo, to tylko tak posadziłem, żeby wiesz, było tak tego, nie? I podkopę kopaczką gwiazdystą, tą konną wjadę.
Aha.
Normalnie i o, będę prosto. Ile to 7 rządków, 8 rządków, to nie jest to dużo.
I dużo pod krzakiem jest, bo sucho było.
Ja, sucho było, patrz, brukiew rośnie, zobacz, taka mała.
O, króliki będą.
Niektóra jest duża, o. Niektóra jest duża.
Ale brukiew to jeszcze 2 miesiące może stać.
A no, brukiew tak, tak, tak.
Ja pamiętam, brukiew to spod śniegu się wyrywało.
A jak zamarznięte, to i podkopuję tak, o wiesz, o.
Ona.
Podkopuję trochę, tak rozumiesz, żeby, no, żeby można było kopaczką wjechać, o. O, widzisz, o, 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 widzisz, o.
Ale sucha ziemia to się lekko, lekko kopie.
No, letko się kopie, ale oni są mi płytko, nie? O, widzisz, o. No patrz, widzisz?
Mhm.
O, widzisz, o, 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 widzisz?
Ładne ziemniaki.
O co? Co ty chcesz? No i co?
I to bez nawozu.
No widzisz, no. A nawozu nie, nie. Nawozów zero, tu nic nie ma nawozu. To tylko trochę dałem obornika takiego niedużego. Rozumiesz, trochę ziele zarosło, bo wiesz, niedbane, dlatego że no nie miał tak czasu obreryć, ale tak złe nie ma, bo kopaczką się przyjedzie. Jeszcze nie jest tak źle. Rozumiesz, nie? O, widzisz, twardo jest, żeby było deszczu, trochę żeby było deszczu, o, to byś miał ziemniaki jak tego. No ale wiadomo, deszczu nie było, tego nie było, sucho i tak dalej, to i tak oni urosły dobrze, znacie, nie? Nie nawadniane, nie nic, nie? Bo to niektórzy nawadniają, ja tam nie nawadniam, nie nic. No i jak urosły, tak urosły, ale ładne urosły, no co chcesz, no.
Nie no, będzie.
O, zobacz, no co, a co, lepszych trzeba? No zobacz, lepszych trzeba, no zobacz.
Akuratnie.
No widzisz, są i dobre do sadzeniaka, są i takie, takie. Bardzo dobra odmiana ziemniaka, bardzo,
Ale że one takie są czyste i gładkie.
tak, widzisz, ani parchu, ani nic nie mają.
Jakby były, one tak wyglądają, jakby były już umyte.
No widzisz, o. I o, i kopię sobie, podkopię sobie tutaj, kopaczką wjadę w tamtej z powrotem, te 8 rządków sobie wykopę i już jest, już. Bo tak to nigdy nie miałem czasu, bo to żniwa, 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 żniwa.
Tak.
Teraz jest czas, a ich ładnie wykopę, patrz po deski elegancko. No ziele, ziele, zielem, ale takie ziele to tam nie szkodzi, bo tam wiesz, to takie ziele jest, wiesz, o.
To trawa jest jakaś.
To trawa jest taka, o, patrz, o. Widzisz, o, widzisz, o. Już, o widzisz. I podkopuję elegancko, zobacz, o.
O, widzisz, i kopię sobie. I co? Wiesz co? Tu jakbym, ja ci powiem szczerze, jakby się ja wziął za 3 dni, to bym wykopał motyką.
Tak, bo jest bardzo sucho.
Tak. Mówię ci, że patrz, i zasuwam, patrz już ile wykopałem, tak o, za 3 dni, dzień, 2, 3 i koniec. Żebym się nie odrywał od innej, od tej pracy, ale wiesz, mam tyle tu, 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 także wiesz.
Ale po co pan odkopuje tak?
No odkopuję, już teraz będę nawracał, już tego, koniec.
To chyba trzeba było jeden rządek wykopać cały.
Ale nie, puszczę maszynę, na to on odbije, na to drążki pozbieram, potem odbije z powrotem i tego, no.
Aha, w ten sposób.
Bo dwurzędówką, no to ja se jadę, lep, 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 dwie jadę i z tyłu elegancko biorę, nie?
To już można by było jechać. No tutaj 8 rządków to by było tak, 2.
Tak, no 2, 2 i 2.
No ciężko by było, trzeba było pozbierać od razu.
No tak, widzisz, no pozbierałoby się, no wiadomo o tym. Ale że nie mam tej, mam gwiaździstą, to tam gwiaździstą też wykopę.
Mhm.
Kopało się motyką i gwiaździstą, pługiem się wyorywało i dobrze było.
Pługiem?
Pługiem się wyorywało kartofla, rozumiesz, elegancko, pamiętam jak i się zbierało, jak się nie miało czym, to się pługiem wyorywało. I się elegancko zbierało, miodzio wychodziły, wiesz.
A to koniem chyba.
No ja jak, no jak, no koniem, no wiadomo, że pługiem i koniem się wyorywało. No, kiedyś takie moje rodzice robili, jak nie mieli czym. No, potem jak już no skąd jak to wywraca, nie, to kartofle są na wierzchu, a ręcami o bach, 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 o tak, bach, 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 patrz, bach, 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 patrz, o bach, bach.
I to nie zasypało się? No.
Już są kartofle na wierzchu.
Nie no, tu jest tak sucho, że to można by było i ręką wybrać, nie?
No. A jak? Tak, o. Pokaleczysz ich pomalutku. O, widzisz, widzisz, o. No, aby nie pokaleczył, o widzisz, o widzisz. No to źle?
Nie no, tu jest ziemia jak piach.
No widzisz, no ale zobacz, patrz, ile ziemi widzisz, o, patrz.
Tu jest ziemia jak piasek.
No widzisz, widzisz.
Jedną ręką, bez żadnego wysiłku można kopać.
No a jak? A jak? Już mam wiaderko, już patrz, niedawno co przyszłem i zobacz, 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 zobacz.
Ziemia jest tutaj, tu nie ma gliny, tu jest taka ziemia.
Ziemia nie ma gliny, tu jest ziemia piaszczysta, chłopie.
A, bo gdyby była glina, to by była skała.
No, tam. Tu nie ma, bracie, tego. O, widzisz, aby tylko zbierać, nie kalec, patrz. Muszę go wyrzucić.
Cholera.
No bo to wiesz, on będzie tego. O.
No wiem, wiem.
Już wiaderko jest, widzisz? I jaki to problem dla ciebie, widzisz? O widzisz, o widzisz. O, widzisz? No to, że patrz, to wiadomo, że tam ja nie pryskam, ja nie nic.
No, a stonki też pan nie pryskał?
Jak? Stonkę pryskałem. No faktycznie to zbierałem.
A,
Nie pryskałem, tylko zbierałem. Raz, drugi, trzeci, czwarty i zbierałem. Brukiew trochę pryskałem na myszkę, na tą myszkę, na tą, wiesz, tą.
na mszycę jakąś.
Tak, na mszycę. No. A tak to wiesz. Także wiesz.
I na wóz.
Zbiera się, nie? O, widzisz. A tam motyką podsadzę i będzie, o, chłopie kochany. No już kończę, nie? Bo to tego, no to ile będę, o.
To dzisiaj pierwszy dzień?
Tak, niedawno tu przyjechałem, nie? Przyjechałem nie tego, no to mówię, pójdę pod kopę, bo byłem jeszcze w tym, pod kopę trochę, żeby można było maszyną wjechać, wykręcić i tak dalej, nie? Kupiłem worków te po 20 parę kilo, nie? I o, i mówię, pójdę pod kopię trochę, nie? Bo co? O, widzisz? Znaczy, o. Widzisz, także widzisz. A ile ja dużo nie mam, tam wiesz, dla siebie to tam wiesz, starczy, tam. Znaczy, jeszcze wezmą, dzieci trochę wezmą. Znaczy, to widzisz. O. A maszynę mam, nie? Może się nie będzie zapychać, kurwa. Widzisz, o? No tak czy nie?
No tak.
Dobrze mówię czy nie?
Bardzo dobrze.
No widzisz, o widzisz, o widzisz. Ale już czas kopać. Jakby nie było, nie? Jak uważasz?
No to jeszcze mogłyby po... Co to mamy? Koniec sierpnia? We wrześniu się wykopki robi zazwyczaj.
No tak, ale coś bardzo, to co im brakuje?
Nie, już one i tak nie rosną.
Oni już teraz, deszczu nie ma, łęciny uschły, to oni już tylko tyle, że są w ziemi. A tak to oni, wiesz, już tego nie pousychały.
Ale w ziemi mogą leżeć, nic im nie będzie.
Nie, no tak, no na pewno, że mogą leżeć. Dlaczego nie? Mogą leżeć.
W ziemi są bezpieczne, aby tylko nie leżały na słońcu.
Tak. Tak jest.
No chyba, że chociaż tu jest taka ziemia, że nawet jakby było mokro, to by tu i by tak by wykopał.
Pewno.
Tu bagna nie będzie.
Tutaj nie, tutaj to jest sucho. Kiedyś mokro padało, ja żem robił człowieku to. Tak, człowieku. Zawsze parę ukopiesz, a co to? Widzisz, patrz. Widzisz? Hej. Ludzie motykami, kurwa, kopali, a ja nie wykopię. Maszynę mam przy oleju, tam wlałem w tą maszynę, nie? Przygotowałem i już. Se zbieram. I zobaczysz. O, dobra. O, widzisz? O. Nie. Wcześnie powinny być wykopane, no ja nie wiem, jak tam. No.
Tu będąc na łące zauważyłem grzyby. One rosną w takich mówi się na to, że rosną w takich czarcich kręgach. To są grzyby jadalne. Twardzioszek przydrożny. Tak wygląda, bardzo dobre grzyby. Polecam. Skoro rosną grzyby na łące, to podejrzewam, że w lesie też się coś już może pojawić. No, tutaj jest ich sporo, tych grzybów. Twardzioszki na nie mówią. Podróżniczki też na nie mówią. O. Tak to wygląda. Można sobie sprawdzić w atlasie grzybów. Jadłem kiedyś te grzyby, bardzo dobre są. Tutaj też. W takich kręgach one rosną, o dziwo. Tak właśnie mówią, że one w takich kręgach rosną. Tu też jest taki krąg. Ta grzybnia takie jakieś ma specyficzne układy swoje. O, tutaj też taki krąg jest, w kręgu rosną. Środek kręgu jest tu, gdzie ta szmatka. One dookoła rosną. No to by się pożywił tymi grzybami, bo ich jest dosyć sporo. O, proszę bardzo. Kolejny twardzioszek. Podróżniczek. Ktoś powie, że to psiaki. To nie są psiaki, to są grzyby jadalne.